Obchody 228. rocznicy uchwalenia Konstytucji 3 maja obchodzono w miastach i miasteczkach w całej Polsce. Także w Bolesławcu odbyły się uroczyste obchody. Najpierw odprawiono mszę świętą w kościele przy Placu Zamkowym, następnie świętowano przy Pomniku Niepodległości na skwerze przy Stawie Miejskim. Spod kościoła przemaszerowała orkiestra Dęta Bolesławiec, żołnierze 23. Śląskiego Pułku Artylerii, samorządowcy, delegacje, poczty sztandarowe oraz wielu mieszkańców Bolesławca.
Witam wszystkich Państwa przybyłych na uroczystość 228. rocznicy uchwalenia Konstytucji 3 maja.
Uroczysty apel rozpoczęto od odśpiewania hymnu państwowego.
Równo 100 lat temu Sejm Ustawodawczy II Rzeczypospolitej jako jedną z pierwszych decyzji po odzyskaniu niepodległości uchwałą, ustawą podjął decyzję o ustanowieniu dnia 3 maja jako święta państwowego. W 1919 roku jeszcze nie były ustalone granice II Rzeczpospolitej, jeszcze nie było konstytucji marcowej, a już Sejm zdecydował o tym, że ta data 3 maja jest ważną, symboliczną datą, którą trzeba świętować. Dzisiaj często, w dniu dzisiejszym, powtarza się zdanie profesora Samsonowicza, który powiedział, że Polska trzy razy odzyskiwała niepodległość. Pierwszy raz 3 maja 1791 roku, drugi raz 11 listopada 1918 i trzeci raz 4 czerwca 1989 roku.
Ustanowione 100 lat temu święto jednak nie było długo obchodzone.
Święto obowiązywało do czasów II wojny światowej, później obchodzono nielegalnie. Po II wojnie praktycznie 2 lata, skończyło się to rozruchami w 1946 roku. Później obchodzone półlegalnie w czasach stanu wojennego, w czasach rewolucji Solidarności. Za obchodzenie tego święta Oficjalne, za obchodzenie tego święta w taki sposób, żeby publiczny sposób można było zostać pobitym, można było zostać aresztowanym. To dlatego wczoraj mówiliśmy, że 2 maja władza komunistyczna ściągała flagi po to, żeby 3 maja flagi w mieście nie wisiały. Stąd też dla nas jest to pewne przesłanie, dla nas Polaków. Cieszmy się, że w 1990 roku, a więc znowu bardzo krótko po odzyskaniu niepodległości, po raz kolejny Sejm zdecydował o przywróceniu tego święta jako święta państwowego i możemy je obchodzić wspólnie jako polska wspólnota, jako ludzie, którzy mają świadomość tej sztafety cywilizacyjnej, tej sztafety, w której kolejne pokolenia kultywują tradycje i te wartości, które stanowią o tożsamości nas, Polaków.
Pod pomnikiem Orła złożono symboliczne wiązanki kwiatów, odbył się także apel poległych i salwa honorowa.
Mieszkańcy Bolesławca, żołnierze Wojska Polskiego, rodacy, stajemy dziś do uroczystego apelu pamięci pod pomnikiem stulecia odzyskania niepodległości, aby z okazji 228. rocznicy uchwalenia Konstytucji 3 maja złożyć hołd jej twórcom oraz wszystkim, którzy do końca bronili jej ideałów. Wołam najwierniejszych synów narodu polskiego, reformatorów Rzeczypospolitej, którzy upadającą ojczyznę przywracali do dawnej potęgi i chwały.
Stańcie do apelu!